Drodzy Państwo, od początku fut Champions głównie liczył się jak najpotężniejszy skład. Wszystkie, od, wszelkie odstępstwa od normy skutkowały ryzykiem potężnego wpierdolu. Mamy już pierwszą taką przygodę za sobą i zdecydowanie tutaj dała nam w kość. Czy uda się powtórzyć wynik jedenastu zwycięstw? Czy Puchacz w końcu zanotuje pierwszą skuteczną asystę wrzutką? I najważniejsze, czy uda nam się rozegrać całe fut Champions składem Polaków w ramach jednego dnia? Na te i inne pytania odpowiemy w sensacjach fut Champions Polska Grom R T G. Zapraszam. Sytuacja jest następująca. Wczoraj graliśmy Rivalsy. Mamy tutaj, udało nam się wbić tutaj drugą rangę po, męcza-, po du-, dużej męczarni. Ciężko było. Plan był taki, że nie chciało mi się. Początkowo stwierdziłem, że nie gram tego, że skupiamy się na Rivalsach. Ja myślę, nie no kurde, no co ja będę robił przez całą niedzielę, kurde, no to trzeba coś robić, trzeba coś działać, trzeba napierniczać, także lecimy z tematem. Lecimy z tematem, kurna. Pierwszy skład, dobra. Neymar, jakiś Kamara. Okej, leci jazda.
Prawie nie mieli okazji strzeleckich. Fani coraz głośniej wyrażają frustrację.
Racja w sumie. Kurwa madzia, jak będzie popełniać takie błędy, to ofensywa mu się sama obudzi.
Pora się wziąć do roboty, panowie.
Szansa, by wyjść na prowadzenie.
Aj.
Płacheta! No w końcu udało się przełamać mur strzelecką.
No nie mogę wszystkich pokryć, no.
To po diable. Lewandowski groźnie.
A.
Nie, ostatnia już chyba szansa na wyrównanie. I tak!
Dobrze.
Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spo...
Weźmy się, kurde, tam Lewandowskiego.
I mamy podanie do Neymara.
Ja pierdolę, ale walną z tego dystansu, no.
Neymar!
A, ale nam Dusati walnął, no. No nic. Next, no ten ma Nazario, kurwa, jej lewego, to ty.
Robert Lewandowski.
O ja pierdolę, no.
Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka.
Ale mu walnął.
I tak! Zieliński ma teraz szansę na gola.
Dobrze.
O rany boskie, co tu się dzieje?
Jeden, jeden.
Sława Płachety.
Aj.
Ale chwila, bo mamy Przecięte podanie w tercji obronnej i ma...
Dobrze, rozklepane perfekcyjnie.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole.
Aj, daliśmy się zrobić, no.
I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Piłka do Tolisso. Uderzenie, poprzeczka i piłka przed...
Aj, dobiję. Nie, jednak nie, dobrze.
Ależ to zblokował.
<laughs> Kurna.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu.
A, Nazario.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Tak jest!
Niestety, no.
Lewandowski ma teraz piłkę.
Aj, kurwa.
Ładna interwencja. Lewandowski. A Koron strzela!
Ja pierniczę, no.
To była bułka z masłem dla Reusa.
Chłop, co robi te wrzutki.
Strzał z daleka!
Ja pierniczę, no.
Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej.
Nie mogę już z nim, no. Kurwa.
Ależ teraz jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Piątek przed szansą.
Dobra, no.
Gol!
Mamy kontaktową, ale już chyba trochę dają za późno.
Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze bramkę rywala. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać.
Aj, może ten Podolski szybciej biegł.
Czy wykorzystają okazję?
Ale rajd Zieliński, proszę państwa, co to było w ogóle?
To jest właśnie...
Dobrze, ale musimy go zmienić, bo już jest strany. <laughs>
Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu.
Aj, no nie. Kurde, niedobrze.
Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Gol!
Mm.
Gol!
No nie.
Mecz podbiegł ku końcowi. Karol Linetty.
Linetty.
Okazja na prowadzenie.
Dobrze, Płacheta.
I gol!
Na dwa jeden.
Rady próbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. Wyszedł sam na sam, uwaga!
Kurwa mać!
I mamy wyrównanie!
Odbierz tą piłkę, no. No, niski kofa niefortunnie, no.
Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Zajebiście, no.
Kolejna akcja, ciekawe jak ją rozegrają. Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to!
Bęk. <laughs>
Czy z tej mąki będzie chleb? Arkadiusz Milik?
Dobrze, kurde.
Tak! Ma...
Dziękujemy za udział. Zapraszam wypierdalać. <laughs> Nie, no, tak naprawdę to G G. Tak naprawdę to G G. Dobry mecz to. O, Paryż, już jakiś Paryż, znowu jakaś liga francuska, nie?
Halo, halo, witamy wszyscy.
Są wtedy bezradni.
Szansa na objęcie prowadzenia.
Polski, ładnie.
Bramka!
Ominięty, kurde, z klasą.
Mamy gola już na starcie.
Dobra, jeden zero. Uff.
Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. No takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
No ja, naprawdę.
Racja, Tomku, mógł teraz podwyższyć prowadzenie, a tymczasem
Przecież to już był pewny strzał według mnie. Kurde, ten kabory jakiś, no.
Wspaniały popis umiejętności. Piłka wraca do środka.
Aaaa, pięknie.
Tak!
Jezu, no to jest z gatunku, kurde, rycie bani pressingiem do oporu.
niebezpieczne mecze, ale teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
No nic, mamy te dwa zero. Jaka to była jazda? Kurde, masakra, no. Jazda dwa. Co my tu mamy? Ronaldinho.
Origi.
Oj.
Neymar, szans.
Pod bramką rywali, ale popatrzmy, bo mają okazję.
O ja.
Jest gol! Brawo, Mosa!
Kurde no.
Uwaga, piłka za plecy obrońców.
Mm.
Gol!
No niestety, no.
Brawo, Neymar! Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb? Co za interwencja!
Aj no. Mm. Dobra, no to widocznie, no jak widać, no po prostu gra już daje nam do zrozumienia, że nie mamy tutaj co, czego szukać tutaj.
Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Co tu się dziś dzieje?
Niestety, no jako że będą potrzebne nam potężne pokłady psychy, no to parę rage quitów prawdopodobnie będziemy musieli zrobić, nie ma rady. No chuj Vieira, no. Kurde, nieźle. Fajna pomoc, też taką bym chciał.
Witamy!
<laughs>
Taki dzień jak ten. Znowu rozgrywają.
mm.
Mbappé teraz przy piłce. Tak jest!
A, no zawsze to podaje tak pójdzie, że nie masz co, co zrobić z nim, nie?
Strzelanie rozpoczyna nam dzisiaj sam Kylian Mbappé.
No, no niestety.
Dokładnie.
Oj.
Znajduje tam Kylian Mbappé. Jest! Tak!
E, jeszcze jakiś tuż od cancel, tu coś tam, no.
Piłka w siatce! To daje im w tej chwili
Kurna, ale chopy kasują.
dośrodkowanie w pole karne.
Ajajaj.
Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka.
Dobra, licznik rzut. Puchacza trzydzieści dwa.
Bez problemu sobie radzi.
Ach.
I otnie skrzydłem z piłką przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu.
A!
Piotr Zieliński.
Dobrze.
Gol!
Mamy tu kontaktową, nie?
Bramką już tylko jedną. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Czy Państwa, drużyna gości
No i co? No dwa cztery, no. Dajcie spokój, no. Masakra jest niepocieszająca, ale to znaczy, że to czas na odbitkę, no. <laughs> Jazda.
Piszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Okej. No nie.
Cristiano Ronaldo.
No daliśmy się tu załatwić, no niestety.
I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło. Zobaczymy co dalej.
No nic, no.
Ronaldo za obrońców na dobre.
Kurde, ale go tam wypuścił.
Szczęsny! Jak on to wybronił?
No ale tu już wszyscy broni na szczęście.
Decyduje się na strzał.
Oj ja. No ta, Salah z dystansu, widzowie, no.
Ależ bomba! Co za bramka!
W tym momencie to ja się zaczynam obawiać o dziewięć winów, kurwa, co, a nie, a mowa o jedenastu. <laughs> No ja.
Lewandowski! Budują atak pozycyjny w okolicy pola karnego.
Dobrze.
I gol!
Dobrze, Grosicki się to pojawił, było pięknie, dwa jeden mamy.
Bramka kontaktowa! Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik.
Aha. Opie, trzydziesta szósta minuta, no weź się nie kompromituj nawet, mordo, no.
A Mo Salah naprawdę jest wyróżniającą się postacią na boisku. Musi to wykorzystać!
Ajajaj, no.
Gol! Tak, nie!
Chętnie posiadał siłę dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
O nie. Kurde, no jak go wypuszczę, no.
Aubameyang! Oj, teraz ładne podanie otwierające.
Dobra.
Warto to wykorzystać.
Dobrze.
Robert Lewandowski. Karny na pewno na tym nie poprzestaną.
Uuu, Podolski wypuszczony do lewego.
Lewandowski! Ale seria!
Dziękuję, trzy trzy.
Gol!
Nie rób tego, nie rób tego nawet. Nawet się nie waż wyjść z meczu. A jeszcze mi ten obrońca tam wyszedł.
Swój zespół bez dwóch zdań.
O nie.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu.
No już no. Trzeba no. No raczej kimś wyjdzie sobie po prostu. A, ciekawe podanie dosyć.
No i znowu są przy piłce.
Dobra.
Lewandowski ma teraz piłkę.
I z dystansu, no cholera, niestety.
Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze. Dobra sytuacja na centrę.
Podolski, kurde mać, no.
Co za refleks! Bramkarz ratuje. Wyczekali rywala, znów są przy piłce.
U, lewy. Laga.
Z piłką Robert Lewandowski.
Aj no.
Rewela!
Okej.
Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców.
Aj. O nie, no cholera, akurat w ostatniej chwili się schował tamten.
Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika.
O ja pierdolę, no.
Ciekawe, co zakończy Czy naprawdę mają kłopoty?
No i kurde, popsuliśmy wszystko. Trochę zjebaliśmy i tyle, no. Aj, bo to Żurkowski, nie można tak się obujać.
Kamil Jóźwiak.
Bez...
Podolski. Ale okazja teraz! I broni bramka!
Ajajaj.
Coś niebywałego!
Znowu ten Mendy tam, kurde, robi wszystko.
Wszyscy sądzili, że będzie gola. Özil ma piłkę.
To już jest koniec. Jeszcze może nam walnąć.
Teraz poszedł jest.
Spalony był chyba. A nie, tam spalony, nie spalony.
Gol!
Jakie to ma kurwa znaczenie, nie?
Co ja mam Państwu powiedzieć?
<laughs> Chyba jakiś spadek formy jest po prostu albo coś. No to już było w miarę close, ale no w miarę close na tym bilansie, no to znaczy, że jest kurwa źle. To znaczy po prostu, że trzeba to odrobić i tyle.
Już pierwszego gwizdka. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
O, chłop chyba chce mi mecz oddać. Albo i nie, nie wiem.
Prawdziwa gratka dla prawdziwych...
Dobra.
A,
Aj ja. No zajebiście, nie? Po prostu... Po prostu się będziemy musieli pomęczyć trochę dłużej. Okej. No i chłop też wychodzi przy zero zero, no. Już nam kolejny marnuje życie, nie? No. Chłop chyba jak sobie dał film please, to liczy, że mu odda termin.
Zieliński przyjmuje piłkę.
Uuu, lewy to się tam przebił, dobrze.
I mamy gola Roberta.
Dezaprobacie, bo oczyma wyobraźni widzi, ale zaraz, oj, może być z tego gol.
I gol!
Ajajaj. No niedobrze.
Natychmiast wyrównują. Maradona.
O nie.
Tak jest. Jeszcze wyjdą na prowadzenie.
Socjalne to chyba też nie widać. Gdzie on strzela, nie wiem.
I piłka do pewnej, spokojnej wykona bliżej pola karnego.
Kurde mać.
Centra mierzona pod bramkę. Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło.
Kurde mać.
Nie dwie minuty regulaminowego czasu.
No to już musi wyjść.
Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka.
Kurwa. Dobrze. No udało się to wyrównanie, ale jakim kosztem, no naprawdę.
Ale do rozstrzygnięcia losów spotkania potrzebna jest nam dogrywka.
Kurwa, no obróć się w porę, no. O nie.
Świetnie go teraz wypuścił.
Już kurwa sabotaż, no.
Dopadł do tej piłki.
To się pocieszyliśmy, kurwa, prowadzeniem, no.
Rany boskie, co tu się dzieje? I chwyt. Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważniej bramce.
Ej, no nie, no naprawdę!
Maradona.
Rykoszet!
Kurwa, no i oczywiście, prosto w tego Marano.
Ta interwencja ratuje zespół. Szansa na gola.
Ale nas kurde wykręci.
Dalej jest ciekawie. Gol! Grało chyba w i wapnują nad sobie.
Tragedia jest. Masakra. Może na tym bilansie nawet tak dobrze grali, no.
Nie poczuło
Nie, to raczej chyba ja gram jak gówno już. Ja nie wiem. Ja ci dam kurwa problemy z Messengerem, no. Dojazd do oponenta. piętnaście minut meczowych.
Serge Gnabry.
Kurde, tak bardzo spoko.
Piłką Robert Lewandowski. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla...
Nie, no kurwa, masz ni chuja.
Brawo! To się nazywa ostatnia linia.
Dobrze wybite. Mm.
Uwolnił się spod krycia. Okazja! Gol!
Dobra, nie ma co. Oh, no to co? Bilans dwa i sześć. <laughs> Nie skończyłem dzisiaj dobrze. Nawet dziewięć winów prawdopodobnie się nie uda chyba, jak tak widzę. O nie, do takiego bilansu jeszcze nigdy nie miałem, nie? Jest źle, jest bardzo źle. To jest ten mecz, kurde, to jest ten mecz.
Szanowni Państwo to spotkanie.
No, jeszcze no najgorsze, że kurde, no, nasz nieprzyjaciel Delay tutaj w kolejnej klasie się pojawił.
Dziś w rozkładzie mamy tu dla Państwa nie byle co. Finały mistrzostw. Mowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Ja pierdolę, no. Dobra, no chłop chce chyba oddać, no.
Wspominać z rozrzewnieniem i smakiem. To był bardzo
Czy trafi do siatki?
No ten już jest w porządku, nie? Że nie wyszedł nawet mimo naszych niepowodzeń, kurde, w tym przedsięwzięciu. trzy na sześć, szybkie oddanie mina i lecimy dalej.
I oto z piłką Neymar.
A ja.
Nie może wybić! Tak, bramka!
Znaczy da się, kurde, Eusebiusz na wkurwie.
Ale do zera.
Już jeden błąd, kurde, już, kurde, <laughs> wykorzystane to.
No, sędzia dyktuje rzut wolny.
Taktyka, bo już nie mam siły. Nie chcę mi się tutaj kminić, co będzie po tej kontrze, nie? Kurna mać, no.
Czy Neymar to wykorzysta?
Nawet kurde przejęcie piłki nie wychodzi.
Nie mogę uwierzyć w to, co się...
Sądzą, że gdyby to wyszło, byłoby już po zabawie.
Mm.
Chwileczkę, chyba będzie bramka.
Fart.
Słupek za boisko.
Na farcie, cholera.
Niewiele.
Acheta przy piłce. Szansa na wyrównanie.
No, dobrze.
Gol! Na Royal przesuwa się z piłką.
Mm. A.
Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa.
Uff. Dobrze. No ja pierniczę, no.
Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna sprawa.
No tam jeden był Eusebio, jeden pierdolony Eusebio i tak
Tak się go nie zaskoczy.
To się nazywa strzelecka niemoc.
kurde w niego zajebaliśmy, no.
Jak można?
Po tym doskoku.
Ale kurde wszedł.
Strzał, proszę Państwa!
Ja pierdolę, no.
Ależ małe uderzenie!
No Eusebiusz to w kurwie, no.
Nie, nic z tego nie będzie.
Kurde, no czemu oni wszyscy umieją grać? No ja pierniczę, no.
Ej.
Jak to jest możliwe? <laughs> Nic, no, widocznie ja nie umiem, kurwa, no. To jest prosta analogia, nie? Przewidywany bilans, no to tak osiem, osiem dwanaście, ewentualnie siedem trzynaście, nie?
Gwizdź drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut.
Naprawdę.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu.
Nie.
Znowu są przy piłce.
Aj.
O, chyba wpadnie!
<laughs> No.
Tu płaciło się!
I co, czwarty?
Palce lizać! Mamy więc trzy do jednego. Naprawdę mógł... Udane teraz zagranie do środka. Teraz powinna paść!
Kurwa no.
Się z miejsc, oni wierzą, że po tym
To musi wejść! Sporo miejsca ma na skrzydle Eusebio. Będzie niebezpiecznie.
Aj.
Messi!
I chuj.
No i gol! Trzy bramki przewagi.
I jeden, cztery.
Niewiele czasu.
trzy, siedem.
Neymar.
<laughs> To co? To mamy jeszcze... Możemy maksymalnie dwa mecze przegrać, żeby wbić jedenaście winów? Chyba jakoś tak. <laughs> Ja pierdolę, tragedia jest. Trzeba to jakoś po prostu przejść, no. Okej.
Robert Lewandowski.
to gracz tego samego gatunku co legendarny Gerd Müller. Nie, spójrz, to może być bramka.
No nie.
No i zobaczymy. Oto z piłką teraz Fekir.
No i no i, no i to musiało nadejść, no.
I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
To musiało nadejść, no.
Zaczną się też... Piłka do Fekira.
Aj, no.
I co teraz zrobi? Ben jeden.
I tracimy drugą, no.
Jest tak!
Jak tak dalej pójdzie, to chyba będzie wysiadka, nie?
Przemysław Płacheta. Z piłką Robert Lewandowski.
Kurwa.
Uwaga, okazja!
Dobra.
I gol!
Jeszcze jeden.
Bramka! I biegnie z nią do przodu.
Dobra.
Grosicki. Uwaga, za chwilę może być remis.
Mm. Okej.
Szansa na gola.
Jakoś przeszło, nie wiem jak, ale dobra.
Gol! Odrobili
Give me a break, man.
Benazar szarżuje teraz piłką.
O ja.
Nie ma gola, tylko poprzeczka. Teraz mistrz Ben jeden.
Lucky.
Szczęsny, pięknie to broni.
Lucky. Dobra, no wniosek jest taki, no jesteśmy w stanie sobie poradzić, kurde, czasem z jakimiś trudnymi składami. Jesteśmy w stanie powalczyć, ale naszym głównym ograniczeniem jest tutaj delay, tak, no. Delay jednak, kurde, mi się tak zawsze ciężko gra. Jest masakra, no. Tego nie możemy już zmarnować, kurde.
Lewandowski będzie groźnie.
Dobrze.
A więc
O, ale puścił tam go, no.
bramka! Bramka mamy równo.
Dobra, karne. O, być albo nie być, mi się wydaje nasze.
Sprawdzamy tętno. Zaczynamy. Trafia!
Dobra.
Rzut.
Hazard. Dobrze.
Szczęsny! Nie. I broni ten strzał.
Aj.
Tak, bramkarze mają
Ajajaj.
Bramka po uderzeniu w...
Uff.
dolna piłka.
Dobrze.
Genialna inter na jedenastym meczu. I
Aj.
Zwyczajnie.
bramka!
Dobrze.
Stawką jest wy...
No kurde mać.
I marnuje te... Ile zależy od tego.
O nie.
Taki strzał w środku.
Ryzyka nie ma.
Jeśli wiadomo.
Sprytnie wszedł w sam środek bramki.
Kurde, to nawet jak jest na zielonym, to ta piłka leci cholera wie gdzie.
Powie...
Nie, środek. Mm.
Gol! Gol, proszę!
Nie, prawo. No nie.
I jest!
Nie.
I trafi!
Uff. No nie.
I nie trafia nawet w bramkę!
No to zaliczyło jako nietrafiony.
A to oznacza, że on z muru.
Okej. Okay. Oj, unlucky morda, unlucky, no. Dobra, cztery siedem. Kurde, po takich karnych jeszcze, no. Masakra jest, no.
Bywają mecze o honor, bywają o pietruszkę.
Oj.
A dzisiaj finały mistrzostw. Rooney w polu karnym.
No już, już, kurde, nas porobił, no.
Okazja! Gol!
Przy samym starcie, nie?
Brawo! Proszę spojrzeć, jak... Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Ależ...
Okej.
Czy będzie z tego wyrównanie?
No nie, no.
Brawo dla obrońcy, ale nie bez... To musi być gol! I nie ma wyrównania.
Kurwa! No już bez jaj, no.
Lepszej mogą już w tym meczu nie mieć.
A jednak się...
Aj. Finezja z dystansu?
Uwaga, może być groźnie.
Tak jest. Mamy to.
Gol!
jeden jeden.
Ależ... Z piłką Robert Lewandowski.
Kurwa, karny, mordo.
Sędzia wskazuje, potem ściskają kciuki.
Aj, no i szczytał, no. Kurde, no daj mi tego Piątkowskiego w końcu, no.
Rzut rożny wykonał Neymar.
Ile mam jeszcze, kurde, się bawić tym?
Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie.
O nie. <laughs> O, no i błąd.
Ależ okazja teraz! Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
To jest dobry jest. O ja.
Doskonała piłka za plecy obrońców.
A.
Miał przed sobą już tylko niebronioną bramkę.
No i się kurde wkopaliśmy, no teraz to już chuj, nie?
Nie stracił opanowania. Znakomite zagranie na dobieg.
Mm.
I piłka.
Dobra. No tak blisko, a tak daleko, nie? Dobra, przerwa, kurwa, cztery osiem.